Jedziemy ulicą Olsztyńską. Wyjeżdżamy już ze strefy ograniczenia prędkości do trzydziestu, więc teraz obowiązuje nas pięćdziesiąt. Na skrzyżowaniu z ulicą Hutników pojedziemy na wprost. Mamy znak ustąp pierwszeństwa. Tabliczka T sześć informuje nas o przebiegu drogi głównej. Mamy również znak stopu. Podjeżdżamy sobie do tego skrzyżowania. Tutaj nie ma linii zatrzymania, ale wystawiamy samochód tak daleko, żebyśmy mieli dobrą widoczność. Ustępujemy pierwszeństwo pojazdom jadącym z lewej strony, z, pra z prawej strony i z naprzeciwka. Ustępujemy wszystkim. Jeżeli z lewej jest wolne, z naprzeciwka też. Pod, o, uważnie obserwujemy prawą stronę, ulicę Hutników. Jeżeli mamy wolne, możemy opuścić, wjechać i opuścić skrzyżowanie. Jedziemy ulicą Olsztyńską, za plecami mamy stadion. Będziemy skręcali w lewo w kierunku ulicy Hutników. E, mamy znak pierwszeństwa przejazdu, jednak ustępujemy pojazdom jadącym tylko i wyłącznie pojazdom jadącym z prawej strony. Więc podjeżdżamy sobie do tego skrzyżowania, patrzymy, czy z prawej strony mamy wolne i możemy skręcić w lewo. Nie ustępujemy pojazdom jadącym z lewej i z naprzeciwka, bo oni mają drogi podporządkowane.